Uważnością, serdecznością i po prostu miłością. Święta powinny trwać cały rok.
Sponsorem programu był dystrybutor zabawek Hey Clay, Littlest Pet Shop i Huggy Love.
Sponsorem programu była Sadwa, właściciel polskiej marki biżuterii sygnowanej motylem sadwa.pl.
Na program zaprosił jego sponsor, producent saturatorów Push Air, marki Duffy.
Ogłoszenie prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Zakupy z odroczoną płatnością. Szybko, łatwo, bez ekstra kosztów. Uważaj! Kup teraz, zapłać później, to kredyt. Może prowadzić do nadmiernego zadłużenia. Może wpłynąć na Twoją zdolność kredytową. Nie zapłacisz w terminie? Pamiętaj o finansowych konsekwencjach. Poznaj zasady, zanim skorzystasz. Sprawdź, czy cię stać.
The festive season is well and getting ready for Christmas Day can sometimes feel
Święta nadchodzą wielkimi krokami, a przygotowania do Dnia Bożego Narodzenia